Cześć! Witam Cię jak zwykle, niezwykle serdecznie. Co dzisiaj będzie do jedzenia? Zupa krewetkowa. Pamiętaj, jeżeli znajdziesz w lodówce gdzieś tam za jakąś szafką starą krewetkę, stare jakieś kawałki warzyw czy czegoś tam, nie przejmuj się, nie wypierdalaj tego do kosza. Jedzenia się nie wyrzuca. Zawsze z tego możesz zrobić zupę krewetkową, która wygląda, jakby raz już była jedzona, albo jakby przed chwilą dopiero się komuś ulało. Smacznego. A oto i ona, nasza krewetka, nasz bohater pływający w zupie. Jeżeli ta twoja zupa jest za ohydna, pamiętaj, możesz wpierdolić do niej kilo papryki, czosnku i czego tamkolwiek, żeby zabiło ten smak. Nie będziesz czuł krewetki, będziesz czuł ogień w gębie. Ma konsystencję takiego gluta, bo jest zagęszczana. No jedz. No do ciebie mówię. Tak, tak do ciebie. Ale jedno, co wam powiem, taka ciepła zupka jest zacna na brzuch. Jak kogoś bolą bebechy czy coś w tym rodzaju, zapoda sobie taką zupkę, która mu rozgrzeje kiszki i od razu człowiek czuje się lepiej. Wow. Tak w ogóle to ta chińska, w ogóle azjatycka kuchnia jest zajebista. Co nie wpierdzielisz, co nie podgrzejesz, trochę zagęścisz, wpieprzysz kilo ostrej papryki i jest super. Oj, oj, oj. Oj, mówię ci, jaka ta dobra zupa. Uuu, ale ostra?
O, znowu krewetka. Coś mało ich tutaj jest, ale 5 już znalazłem. Uff. Naprawdę. Co my tu mamy? Tu jest wszystko. Oprócz krewetek, których jest najmniej, jest tak. Marchewka, zielony groszek, o bardzo proszę. Jest cebula, jest szczypiorek. Kurwa, czego tu nie ma? Powiedz, co tu jeszcze może być. Pisz. O, jeszcze jakaś taka zawiesina z jakimiś farfoclami, co wygląda jak rozdrobniony kurczak. Trochę to przypomina taki polski bigos z restauracji. Jak dzień wcześniej nie poszła golonka, nie poszły schabowe, nie poszły mielone i nie poszły pyzy, to spodziewaj się, że na drugi dzień będzie bigos! A w cukierni jak nie poszły bezy, jak nie poszła babka piaskowa, jak nie poszły pączki, to na drugi dzień co będzie? Bajaderka! I tak jest z zupą chińską. Możesz do niej wpierdolić, co ci się tylko żywnie podoba z poprzedniego dnia, co nie poszło u ciebie w domu, u sąsiadów, możesz ich zapytać. To się nazywa zrobienie czegoś z niczego. O, są krewetunie znowu. To już chyba z siódma, ósma. Nie ma tak źle.
Wow. Ale ją się siorbie. Jest taka ostra, Boże, nie można się powstrzymać, żeby nie wycierać sobie łez, które do oczu same napływają. O. No i przeczyszcza nos. Uch, jak zaraz sobie kichnę. A, ziona niczym Godzilla ogniem. O, to było wyzwanie. Jak zwykle nie dojadam i do domu spadam.